Jeśli czujesz się niewystarczający, odrzucony, jakiś może pogubiony, przegrany, myślisz sobie, że twoje błędy, twoja przeszłość, to co się zadziało, to czym aktualnie żyjesz, że to wszystko oddala cię od relacji z Panem Bogiem i że może przez to na nią nie zasługujesz, to mam dla ciebie świetną wiadomość, bo dzisiejsze słowo mówi zupełnie odwrotnie. Dzisiaj słyszymy o powołaniu Mateusza. Mateusz, jak dobrze wiemy, był celnikiem, czyli współpracował z wrogiem. Dla swoich, dla Żydów był chyba, pokuszę się o stwierdzenie, takim człowiekiem drugiej kategorii, któremu nie można ufać, z którym się nie rozmawia. I to właśnie on w tej swojej całej sytuacji słyszy od Jezusa: pójdź za mną, zapraszam cię do wspólnej drogi. Bardzo wzrusza mnie ta scena, bo myślę sobie, co tam musiało się zadziać pomiędzy Jezusem a Mateuszem, jaka była reakcja Mateusza. To mnie pobudza bardzo do myślenia o tym, jaka jest moja reakcja na słowa zaproszenia Pana Jezusa do wspólnej drogi. Hmm? A jaka jest twoja reakcja? Pan Jezus przychodzi do ciebie i mówi dokładnie to samo, co do Lewiego. Pójdź za mną. Jak reagujesz na te słowa? Czy chcesz pójść za nim? Czy jesteś gotowy zostawić to, w czym jesteś, to całe swoje bagienko, w którym może ci nawet trochę dobrze? Hmm? Czy jesteś w stanie to zostawić, nie kalkulować, tak jak Lewi? Po prostu pójść za nim i być z nim w bliskości. On cię dzisiaj do tego zaprasza.